Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
To jednak trochę dziwne. Jezus, Syn Boży, mogący wszystko, nie tylko mądrze nauczający, ale i czyniący tyle znaków i cudów, zostanie przez ludzi odrzucony? I to przez tych uchodzących za mądrzejszych niż przeciętna, przez przywódców Izraela? Jak to możliwe? Dlaczego nie dał rady ich przekonać? Pytanie to trzeba chyba pozostawić bez odpowiedzi. Zbyt skomplikowane bywają meandry ludzkich wyborów. Dla uczniów Jezusa Chrystusa w XXI wieku to chyba jednak ważna lekcja. Najgenialniejsi nawet nauczyciele wiary i najlepsze z możliwych do użycia środków nie gwarantują sukcesu. Nie ma sposobu na zamknięte na Ewangelię ludzkie serca. I chyba nie trzeba się tym zbytnio martwić. Przyjdzie klęska? Jezus też jej doznał, a trzeciego dnia Bóg go wskrzesił.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.